Pan zaprosił mnie do środka, żeby pokazać od środka, jakiego ma busika ładnego. Zobaczcie. Hello. A na torach takie rzeczy jeżdżą. Jaja jak nic. A mówiło się u nas w Polsce tiry na tory. No to tutaj są tiry na torach. Kurde, kozak. Zobaczcie, ale parno, cały mokry jestem. Ale nie poddam się, dopóki ich nie zobaczę. O kur... O, fuck. Pięknie to wygląda. Widzicie go? Dla takich chwil żyję. Popatrzcie. I mamy to. El Castillo, nazwana przez Hiszpanów, czyli jeden z siedmiu cudów świata. Dobra, jeszcze tego ananasa musicie zobaczyć.